Jesteśmy dzisiaj na torze Słomczyn, na track dayu organizowanym przez uczelnię, z którą współpracujemy, U T H. Jeździmy, zabrałem między innymi E dziewięćdziesiąt i jest, doszło już kilka modów. Doszło kilka modów i nadaje się już na tor, bo dwa dni temu byliśmy na torze Poznań, na track dayu, na wyścigu i bardzo dzielnie sobie poradziła. Pokażę Wam, co się zmieniło, bo wygląda dalej jak seryjne auto, ma seryjne wnętrze, ale doszło zawieszenie gwintowane, e, Öhlinsa, Road and Track. E, kupiliśmy je w bardzo fajnej cenie u naszych przyjaciół na Nürburgringu. Okazało się, że jednak sprężyny mm, tylne chyba z tylnymi był problem. Nie były takie, jak powinny być, ale tutaj dzięki uprzejmości dystrybutora polskiego w firmie F F Sport mamy sprężyny dedykowane, oryginalne, więc tutaj wyszliśmy na prostą. Yy, komplet felg Evo Corse, Font Metal, Sanremo Zero, yy, siedemnaście cali, bardzo lekkie, bardzo mocne i świetnie się sprawdzają. E T tu jest piętnaście, o ile dobrze pamiętam, więc fajnie wypełnia to wszystko. Na razie zawieszenie jest założone zgodnie z instrukcją, nie jest jakoś super obniżone. Można jeszcze je na gwincie obniżyć. Yy, mamy fajnie porobione, bo tutaj w bagażniku wy-, <clears throat> wypuściliśmy te pokrętła do regulacji twardości, więc można sobie szybciutko, jak się teraz będzie na przykład z toru wracało, e, na kołach, zmiękczyć, utwardzić wedle preferencji. Więc spec jest bardzo fajny, bo to jest bardzo też ciekawe i szybkie auto na daily, na drogi publiczne, a na torze naprawdę też robi robotę. Ym, Co się jeszcze zmieniło? Oczywiście komplet całego absolutnie zawieszenia z tyłu, tylny wózek, wszystko jest nowe, wszystko jest oczyszczone, pomalowane na nowo, wszystkie możliwe gumy, yy, wahacze i tak dalej, wszystko jest nowe, oryginalne z B M W. Możecie to oglądać teraz na przebitkach. Pokazywałem Wam, jak to wyglądało przed, jak to teraz wygląda jako nowe. Yy, nowe tarcze, nowe klocki. Yy, klocki tutaj założyliśmy D S dwa i pół tysiąca, bo na razie w tym sezonie to auto pojeździ bardziej po drogach i na takich delikatnych pojeżdżawkach, więc absolutnie to wystarcza tutaj w tym momencie. W długim dystansie jeszcze nie będzie jeździło. Komplet nowych federali teraz założyliśmy pół slicków. Eee, tu akurat mój brat troszeczkę zaliczył kartofli, więc jest trochę brudna opona. Eee, mamy tutaj o pięć dziewięć pięć R S R model.
Yy, I są po yy, wyścigu godzinnym i track dayu na Poznaniu, więc jeszcze dają radę, chociaż już się też gotowały. Yy, wewnątrz doszła kierownica O M P z nabą i w sumie to jest jedyny mod wewnętrzny na razie. Yy, oczywiście brakuje lepszych foteli, to już też stwierdziłem po tym track dayu dwa dni temu, że fotele muszą być i Recaro Pole Position wjedzie prawdopodobnie już niedługo. No bo kolejny duży etap chcemy zrobić z tym autem taki, że wyprujemy wnętrze, zrobimy klatkę i tak dalej. Ale wszystkie inne etapy przygotowawcze mechanicznie już są zrobione. Auto jest całe przejrzane, yy, silnik, wszystko, żadnych już nie ma wycieków, wszystkie elementy są nowe. W zawieszeniu też doszło oczywiście grubsze stabilizatory H R A. Yy, dobra, otworzę machę. Więc od strony technicznej jest już wszystko gotowe. Następnym stage'em będzie, no i te słynne nerki, jedna matowa, druga w połysku, oczywiście zostawiam. Tak to wygląda tutaj. Jest zalany motulem dziesięć W sześćdziesiąt, bo na tym oleju głównie się ścigamy i sprawdza się to doskonale. To już od wielu lat testujemy i niczego innego zupełnie nie potrzeba w takich silnikach w B M W. Yy, tak jak też tu widać, są camber platesy. Yy, teraz geometria jest ustawiona tam na niecałe trzy stopnie pochylenie koła z przodu. Na pewno można by jeszcze bardziej to pochylić. Będziemy kombinować pod dany tor już bardziej setup ustawiać geo. Pyk. No i teraz przygoda na torze Poznań. Tak jak tutaj widać, auto szło dosyć grubo. Nie wiemy dlaczego. Nagle pękł szklany szyberdach. Prawdopodobnie w wyniku naprężeń, no bo auto naprawdę lekko nie miało. Może jednak ta klatka by się przydała. I tak miał, mieliśmy go likwidować przed założeniem klatki, no bo to jest masa nie w tym miejscu, gdzie potrzeba, taki szyberdach. No i przyspieszy to chyba decyzję o klatce, bądź zrobimy na razie sam dach, zobaczymy. W każdym razie pomysł jest taki, żeby kupić cały dach, bo da się do, kupić do E dziewięćdziesiąt. On jest tutaj zgrzewany w tych miejscach i całe poszycie dachu po prostu w wersji bez szyberdachu założymy, nie będziemy tu kombinować z zaspawywaniem tego chyba, bo to będzie bardziej proste, bezpieczne, że wymienimy po prostu poszycie dachu na wersję bez szyberdachu i na razie pewnie jeszcze w tym sezonie tak pojeździ. Zobaczymy. Cieszę się, że mój brat też jeździ już tym autem, bo na swoim pierwszym track dayu w życiu na Poznaniu zrobił lepszy czas ode mnie tym autem, więc trochę zazdroszczę, ale jednocześnie jestem bardzo dumny i się cieszę. No i pewnie wspólnie będziemy katować tę sztukę.
na różnych kolejnych track dayach i wyścigach. A Jasiek nie ma jeszcze osiemnastu lat, więc na razie po drogach publicznych nie może jeździć, ale na track dayach i wyścigach może, bo ma już licencję wyścigową, więc na razie tylko po torze. A później, kto wie, może na daily sobie tym pojeździ, zobaczymy. Na pewno potrzebne są fotele, bo jednak tu są niby te sportowe fotele, sportzice tak zwane, to i tak nieźle trzymają, ale na drodze, na torze niewystarczające jest to, więc wsadzimy może dwa razy Recaro Pole Position, jak już w tych E dziewięćdziesiątkach, które mamy gotowe. Zastanawiam się tylko, co wtedy z pasami, ale będziemy myśleć, co dalej. Auto jeździ naprawdę świetnie, daje mnóstwo radochy. Oczywiście jest też zeszperowany tylny dyfer. Stosunek jakości i radości do wydatków naprawdę jest rewelacyjny i, i jeżdżenie, startowanie tym autem też nie jest drogie jak na motorsport, bo zbudowanie takiego auta już później z klatką, ze wszystkim pewnie będzie kosztowało sto do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych już z tymi wszystkimi systemami pod V L N, tam gdzie chcemy się ścigać w Niemczech. To i tak nie jest naprawdę dużo jak na motorsportową z krwi i kości maszynę. Fajnym dodatkiem jeszcze jest, pokażę Wam, Catalyst od Garmina. Dedykowane urządzenie Garmina od niedawna jest na rynku właśnie do motorsportu. Są wszystkie tory, wybieramy kierowcę, mamy też kamerkę, mamy wszystko. Nagrywa bardzo dobrej jakości onboardy, pokazuje wszystkie parametry, czasy, podpowiada jak jeździć, więc świetna sprawa. Możemy sobie wybrać właśnie, o, dzisiaj mamy już tu Słomczyn, mamy sprzed dwóch dni Poznań. Najlepsze okrążenie jeden pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt, poszczególne okrążenia, sektory. Naprawdę rewelacja. Można sobie obejrzeć na przykład na szybko też onboard, on się też łatwo wypina. Po każdej sesji możemy sobie pooglądać. Mamy narzucony tor, pokazujemy, pokazuje nam, gdzie jesteśmy w danym momencie. Naprawdę świetna sprawa, żeby się szkolić i poprawiać swoje wyniki. Więc to jest naprawdę świetna inwestycja. E, całe to urządzenie kosztuje w okolicach tysiąca euro, może trochę więcej, e, ale naprawdę szczerze polecam i zaawansowanym, i początkującym miłośnikom motorsportu, bo bardzo dużo to pomaga. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, cześć.